Jest z nami Michał Kulczyński, radca prawny, doradca restrukturyzacyjny. Kłaniam się nisko, panie mecenasie.
Kłaniam się, dobry wieczór panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Panie mecenasie, spotykamy się dlatego, że poziom frustracji klientów Cinkciarza sięga zenitu i jakiś czas temu miałem okazję rozmawiać z osobami, które organizują protest, który ma się jutro już ziścić przed Ministerstwem Sprawiedliwości. I teraz mm, Ministerstwo Sprawiedliwości informuje o tym i to za chwilę w ogóle pokażemy naszym widzom, jakie działania podejmuje i w ogóle w pierwszych słowach swojego wystąpienia jest mowa o tym, że Ministerstwo Sprawiedliwości uważnie monitoruje sytuację poszkodowanych klientów. Niemniej jednak nie widać jednak, żeby te działania powodowały to, że do tych klientów wracają pieniądze. Więc ta frustracja i ten protest jutro jest uzasadniony?
Panie redaktorze, szanowni państwo, w mojej ocenie uważam, że protest jak najbardziej jest uzasadniony. My jako prawnicy, którzy staramy się pomóc klientom pokrzywdzonym przez działania spółki Cinkciarz kropka p l, łączymy się z nimi w tej frustracji. Chcemy im pomóc, staramy się zrozumieć, że te osoby powierzyły środki pieniężne, swoje oszczędności, oszczędności życia, środki, które były na prowadzenie właśnie działalności gospodarczej i tym samym tak naprawdę chcą pokazać się w, szerzy, w szerszym gronie, ponieważ, ponieważ na chwilę obecną, zgodnie z informacjami przedstawionymi przez prokuraturę regionalną w Poznaniu, samych zawiadomień jest prawie siedem tysięcy, więc skala zjawiska jest bardzo duża. Do naszej kancelarii, do kancelarii Sobota Jachira, na samym początku tego problemu z wypłacalnością zgłosiło się no prawie dwa tysiące osób, które prosiły o wsparcie, pomoc, poradę prawną w zakresie tego, w jaki sposób można odzyskać te środki.
Mhm.
Zatem tutaj na chwilę obecną ta skala zjawiska jest, no, jak widać, wielokrotnie wyższa, tym bardziej, że ten jutrzejszy protest to też ma być rozmowa. Rozmowa z Ministerstwem Sprawiedliwości, ma być złożenie petycji, które zostało przygotowane przez organizatorów tego, tego protestu, gdzie chcą przedłożyć także swoje postulaty, porozmawiać o tym, jak wygląda ich sytuacja, jak wyglądają te postępowania, zarówno cywilne, gdzie na etapie postępowań sądowych klienci spółki Cinkciarz kropka p l próbują dochodzić swoich należności, ale także w kwestiach postępowania karnego, gdzie właśnie zgłaszają się i zawiadamiają organy ścigania o możliwości podejrzenia popełnienia przestępstwa, są tymi pokrzywdzonymi. Sama prokuratura wczoraj wskazała wyraźnie w w swoim komunikacie, w aktualnościach, które są, że prowadzi aktywnie na chwilę obecną sto czterdzieści pięć postępowań karnych.
Mhm.
Zatem tutaj widzimy, że ten protest ma być też takim przykładem, ma być też takim zgłoszeniem się osób, które chcą przedłożyć swoje postulaty, by móc porozmawiać właśnie o swoim problemie, o problemie tego, że nie mogą odzyskać.
Jasne, panie mecenasie, ale to jakby ja to rozumiem, tylko że już ileś tych protestów w ogóle przed Ministerstwem Sprawiedliwości obserwowałem. Ojców w przypadku niealimentacji, osób poszkodowanych przez Amber Gold dawno temu. Po prostu, no, absolutnie nie umniejszając roli protestu, pytanie jest takie, czy rzeczywiście minister może tutaj spowodować to, bo rozumiem, że minister średnio, ale prokurator generalny czy może spowodować jakieś przyspieszenie w ogóle naprawienia tego, tej krzywdy, która się w tej chwili dzieje?
Myślę, że na pewno objęcie nadzorem przez prokuratora generalnego tego postępowania, które jest toczone, być może spowoduje przyspieszenie takiego postępowania. Niemniej jednak trzeba mieć też na uwadze, że prokuratura działa w swoim trybie, prowadzi postępowanie w swoim jakby zakresie tak szybko, jak to jest, tak szybko, jak to jest możliwe.
Mhm.
Tym bardziej, że na samym początku prokuratura, chciałbym zauważyć, w momencie, kiedy Komisja Nadzoru Finansowego powiadomiła prokuraturę o tym, że ma uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa, następnego dnia zostało wszczęte postępowanie. To był początek października dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc tak naprawdę ta reakcja prokuratury była szybka.
Tak. No, no, panie mecenasie, tak, ale była, było w październiku bardzo szybko śledztwo wszczęte, natomiast zabezpieczenie majątku nastąpiło dziewiętnastego marca.
Niemniej
I teraz w ogóle, żeby jakby...
dziewiętnastego grudnia, z pięć minut. Mhm.
No, ale ja na to z tego komunikatu to wyczytuję, z tego, z tego komunikatu, który ministerstwo samo podaje tutaj, w, w tych punkcikach, więc znaczy tak, ja znaczy rozumiem to, że to szybko nastąpiło działanie tutaj, ale czy pana zdaniem nie przypomina ta historia naszych poprzednich takich postępowań, w których po prostu no, śledztwo było, ale naprawienie szkody nie nastąpiło? I trochę nam jakby się dzieje ta historia w tej chwili. Czy też widzi pan tutaj jednak większą mobilizację organów, które chcą naprawić tą krzywdę, która się wydarzyła osobom, które miały rachunki albo wręcz w ogóle oszczędności życia w Cinkciarzu?
Każda sprawa każdego postępowania jest różna, jest inna, składa się z innych elementów. Tutaj od samego początku, od samego początku też spółka przedstawiała, że ma problemy techniczne. O ile prokuratura zadziałała w mojej ocenie bardzo szybko i szybko podjęła działania, dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego zostały zablokowane rachunki spółki Cinkciarz. No, jest to też czas, gdzie prokuratura musi zebrać materiał dowodowy w sprawie, musi przygotować się do tego, żeby móc, tak jak wskazała, zablokować trzysta dwadzieścia osiem rachunków bankowych, by zabezpieczyć, by zabezpieczyć środki klientów Cinkciarz kropka p l. Więc myślę, że to przekłada się także na szybkość postępowania.
Mhm.
A panie redaktorze, ja raz jeszcze zwrócę uwagę, rozmawiamy o prawie siedmiu tysiącach zawiadomień, gdzie trzeba danych zawiadamiających przesłuchać, gdzie w ramach pomocy, pomocy prawnej właściwe jednostki policji muszą zaprosić na spotkanie, tak, przesłuchać, sporządzić z tego protokół, więc ten czas troszeczkę się wydłuża. Niemniej jednak trzeba mieć na uwadze, że w chwili obecnej też no, mamy do czynienia z sytuacją, gdzie toczy się postępowanie o ogłoszenie upadłości spółki Cinkciarz.
No właśnie, panie mecenasie, tu wchodzę w słowo, dlatego że w tym komunikacie ministerstwa, nasz fantastyczny realizator jeszcze raz to pokaże, dziesiątego marca w Sądzie Rejonowym w Zielonej Górze zarejestrowano wniosek o upadłość spółki. Ale co znaczy słowo zarejestrowano wniosek?
Już panu wskazuję. Kancelaria Sobota Jachira w dniu właśnie dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w imieniu, w imieniu swojego klienta złożyła wniosek o ogłoszenie upadłości. Ja zwrócę tutaj, szanowni państwo, uwagę, że postępowanie upadłościowe składa się z dwóch elementów. Elementem o ogłoszeniu upadłości i następnie jest postępowanie po ogłoszeniu upadłości, jeżeli sąd podejmie taką decyzję. Ten wniosek został złożony skutecznie, został przez sąd przyjęty. Co więcej, już dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sąd Rejonowy w Zielonej Górze wydał postanowienie w przedmiocie ustanowienia tymczasowego nadzorcy sądowego, który ma zabezpieczyć interesy klientów, ma w chwili obecnej poinformować sąd o sytuacji spółki, jaka jest na chwilę obecną, tak żeby sąd podjął właściwą decyzję, czy tą upadłość, tą, czy, czy tą upadłość ogłosić.
Mhm.
Niemniej jednak trzeba też mieć na uwadze, że sam fakt tego zarejestrowania powoduje to, że ta skuteczność tego postępowania już jest, już się toczy i podkreślę, co też prokuratura w swoim komunikacie z dnia dzisiejszego wyraźnie wskazała, że prokuratura regionalna w Poznaniu przyłączyła się do tego toczącego się postępowania o ogłoszenie upadłości spółki Cinkciarz kropka p l.
Panie Michale, bardzo dziękuję. Michał Kulczyński, radca prawny, doradca restrukturyzacyjny, Kancelaria Sobota Jachira był z nami. Do tematu, proszę Państwa, będziemy wracać. Jutro także będziemy śledzić protest klientów Cinkciarza.